Cześć, cześć, z tej strony Kubek, tutaj witam was bardzo serdecznie w gierce, którą wybrał Michał. I w sumie, która została przez losowanie też wybrana. E, e, no tak. E, no dawno nie nagrywałem, nie wiem, co powiedzieć. Witam s- <laughs>
Ryba. <laughs>
e, tak, ryba. <laughs> Dobra, po prostu nie, przez, przedłużają, nie przedłużając, zostawcie suba, łapkę i dzwoneczek.
I rybę. <laughs>
Dobra, zaczynajmy.
Miguel.
No, dobra, witam was. O kur...
Miguel. Mi, Miguel.
<laughs> Witam was, jestem duchem.
Miguel.
Jak widzicie, jestem...
To jest, to jest Miguel. To jest to Miguel.
Nowa mapa. Nie, nie, o, oż, o.
Alfred. Jak z Batmana. Gdzie? Bob, gdzie jesteś?
Będziemy tym...
Miguel, nie teleportuj się.
Ech, chwila. Se to podniesiemy. Idziemy.
Waza... Waza... I Kuba, teraz zauważyłem, że na, że na drzwiach od tego wana, co jadą Ghostbusterzy, i pisze Wazap.
Se to podniesiemy. Uż. Kurna, on to wziął, on to wziął, on to wziął.
Wazap. piętnasta piętnaście.
O Jezu, ile tutaj jest rzeczy podniesionych. To...
Nie. Słyszałem coś.
Nie.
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 Ja słyszę. O, coś! Dlaczego ten kurczak latał? Masz to ty tu jesteś?
<laughs> Nie. O, o, nie mogę ci przestać drzwi.
Kurwa!
Me, mm, mm, me, zostaw mnie.
Nie mogę cię trafić!
Mm, mm, nie, b, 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 mm.
Ej, zgubiłem cię.
Zostawić mnie.
Ty się w coś zamieniłeś?
Zos-
Ty się w coś zamienił...
Oła.
Eee.
Kurczę.
A czekaj, tu nie jesteś ty, to jest jakiś inny duch.
Gdzie? A, a bo...
W drzwiach siedział.
A to boty mnie ten...
Ojejku, ale lagi.
E, czekaj. Daj tam jest wsysator. Wsysator dwa tysiące.
No kurde, wessałeś mnie.
To byłeś ty?
Taki. Wessałeś mnie.
No kurde, coś mnie popchnęło. Wsysałem.
Hehehe, ktoś cię popchnął.
Sam jesteś <laughs> popchnął.
Shrek! Shreka znalazłem.
Shrek. Ała, rzeczywiście.
Normalnie Shreka znalazłem. Macie minutę do północy.
Au.
Co?
Prawda. No, rozwaliłem samego ducha.
No bo to bot. To boty są, no.
Znalazłem typa. Kurde, to miała być okejka.
I... Aha. Zero.
Wygrałeś.
Rzeczywiście. siedemnasty poziom. Trochę w to graliśmy. dziewięć godzin w to graliśmy.
Czy... No ty grałeś więcej.
Znaczy, ja grałem dziewięć godzin. Ja w to grałem dziewięć godzin.
Ja trochę... Ja o wiele mniej.
No jak było darmowe na Epiku, to od razu wziąłem, nie? Bo... Darmowe to biorę!
<laughs> Typowy Janusz. The Hunter? Nie. Eee...
Wyciągnij dwa, dwa duchy z przedmiotów.
Eee, okej. <laughs> Okej. Jestem Krzysztofem.
Jeszcze jak?
Jeszcze ja.
Do you understand wykrywacz? Jeszcze jak?
Jeszcze ja.
Nie. Co to jest wykrywacz?
Dobra, jedziemy jeszcze raz.
Ty już się pojawiłeś?
Ej, panowie, co to są za jakieś niebie... niebieskie plamy na tym? Ja muszę sobie zobaczyć później w ekwipunku to no.
Chwila. Eee...
Witaj.
Jezu, nie mogę na to wskoczyć! Eee! Bo mnie już zaraz ten... To kurde, on wlazł tam od razu i strzelił obok mnie. Za mnie. Ogółem mnie. A ja się nawet... On tu od razu przyszedł i we mnie strzelił. Prawie w sensie.
Jest już... Chwila.
Ile to jest wózków?
Okej. Okej.
Nie, tutaj jest tak dużo ektoplazmy.
O, rycerz. Nie chcę! Ja nie chcę być drzwiami. Nie dzisiaj. Czekaj, co to jest? Nie!
O, weź odłamki.
Nie. Ukryłem się. Nie ma mnie tu, kurde. Co to był? A to był duch. Liam! Dobra. Idę dalej.
Nie, tutaj nie ma tego.
O, gaśnica.
No w tym miejscu jest duch.
I dwóch typa.
Okej.
Ja se idę korytarzem. Nie? I nagle przede mną... O, kubek, to ty. I, na, i przy, nagle przede mną stoi dwóch typa. Jeden strzela, drugi się gapi. Nie?
Trzeba wessać twojego kolegę.
Znaczy nawet... Nie! Nie! Nie we mnie! Ja jestem tylko... Ja, jest, ja jestem niewinnym garnkiem. Zostawcie mnie.
Garnek?
Ała! Eee... Nie ma mnie tu. Au! Rad... Rudolf mnie zabił.
A tam na dole trzeba wessać odłamki.
O, widzę, jak cię ten laguje.
Jeszcze jak?
Wlazł w ścianę właśnie, nie?
Nie, bo już nie mogę skoczyć teraz. Wessać odłamki trzeba.
Czekaj. Jak tam zejść? Ja tam nie... Cię... Wessałeś mnie!
A to ty byłeś!
Czekaj, to ty? Nie, ciebie wylagowało. I tak byś się nie chodził. O, kulka sz... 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 Poszty. Placek! Jak Jacek Placek. Tak, to ty. <laughs>
O, pyta!
Co? Czemu ty wszystko palisz?
Żeby sprawdzić, czy to nie ma ducha.
Dostałeś. Ej, patrzcie, tu jest Shrek, tu jest Shrek. Shrek. Nie, latający Shrek.
A, dobra, wygraliśmy.
Jej.
Gdzie on był?
No na szafce.
A, dobra. Jeszcze jedna runda, nie?
Wygrałem. Nie zrobiłem nic. Eee, co to jest Projekt X?
Mm.
Eee, wezmę sobie harpuna.
E, tutaj chyba...
Jest fajnie.
Dobra, Krzysztofa jakiegoś trzeba znaleźć.
To jest Park Krzysztofów. <laughs>
<laughs>
Mówię, to jest Park Krzysztofów, obracam się, a ten obrazek, a tam jest ob obrazek Tona... Tona... <laughs> Tony'ego Starka.
Ej. <laughs> Czemu?
Czekaj. Do... <laughs> Run... Dolores. Bot Dolores. Tony Stark.
Co jest tam na dole?
Remen. Ja myślałem, że to jest gigantyczny ślimak na tym drzewie. A to coś żółtego było innego. Albo jakaś dziób... Nie wiem, co to jest. A to jest ścięta gałąź. Gigantyczny ślimak.
Dobra.
Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dlaczego to wszystko? Dobra. Jesteśmy w Parku Krzysztofów. Coś tu jest na samym wejściu. W Parku Krzysztofów. Go zabili? Czy uciekł? Dlaczego to jest posąg kaczki? Dave.
A ka... Nie wiem dlaczego ja mówiłem na kaczkę Stefan.
Stefan? Stefan to jest ten, Flaming.
Tak, wiem właśnie.
Ojojojoj.
Kurwa, czemu ich tak dużo jest w tym miejscu?
To ty! W sensie nie, nie ty, a... Czekaj, to ty?
Nie, nie, nie,
To...
nie.
Eee,
Kurwa, jeszcze nie.
eee, czekaj.
Krzysztof.
Eee, dzięki za bycie beczką.
Zostaw, puść! Puść. P.
Łatwo cię trafić.
Nie.
Tak. O, łe. No nie mogę cię trafić, jak jesteś duchem.
Ła.
Dziękuję. Ktoś w sesji.
Lagi.
Tu jest.
Gdzie jesteś?
No kurde, coś tu mnie ten. Ty? Nie.
Nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Ty? Nie.
Ja mogę przeszkadzać na przykład. O, Simon, Simon.
Nie wiem. Gościu mnie przedanzabował.
Kula zdrowia, co zna...
Przebanda...
Eee, kula zdrowia twoja.
Bandażował.
Aha, okej.
Ha, ha, ha! Mam cię!
No to se popychamy przedmioty.
Mi nawet... Mi ledwie ten... Mi ledwie ten wskazówkę na radarze. Dobra, podskakuje.
A ja ledwo co chodzę, nie?
Okej. Ej, kurde.
E, amigo, czekaj.
O szkole, o szkole, jestem bardzo blisko nich. Jestem gdzieś bardzo blisko. To ty? Nie. Ty?
Ja nie jesteś nawet blisko jednego.
To ty.
A nie jesteś obli...
Dobra, nie zdążymy. Czekaj, ja muszę iść zrobić szybko, szybko.
O, bo o, o, ty, o, o, ty przed nim stałeś, nie?
Wiem! Ja, ja go znalazłem, nie? Tyle, że ja potrzebuję innej broni.
No, no widzicie, jesteśmy czerwoni. L.
Nie mogę.
O Jezu, jak to się biło.
Mam przewalone. Mam harpun. Mam harpun.
Dobra, zostałem, zostałem zabity, ale...
Czekaj, mam przewalone. Mam przewalone.
Właśnie duchy cię nawet.
Mam przewalone.
Ja nie wiem jak ty, ale możesz jeszcze to wygrać, ponieważ ja w pierwszej rundzie jak grałem, to ja właśnie była północ, ale ja ich wszystkich orobiłem.
Ale ja mam harpun! Gdybym nie miał harpuna, to by było okej.
Ale ja miałem, ja miałem początkową broń.
Ale Ale kurde, początkowa broń nawala, a harpun? To, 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 to?
Prześcieradło cię pokon...
Simon nie żyje.
<laughs>
A harpun? Strzelasz, ledwie co traf... Tu się ciężko trafia, nie? To jeszcze trzyma ducha. Nie?
No tak, wiem. A ja z tego, dlatego, dlatego ja z tego nie korzystam.
Jeszcze przeładowanie. I, i nic nie za... I nic nie zadaje, ale na, ale na początek rundy, na przedmioty to jest mega dobre. No. Krzysztof.
Ale fajna jest tarcza, bo jak widać to tutaj...
Czemu mnie laguje teraz? Co jest?
O.
A mnie nigdy nie lagował w tej grze. Dobra, jestem.
Żniwiarz to snajperka, okej, ale...
Wiem.
Snajperki to ja będę używał tylko jak ten.
Żywioł jest w miarę fajny.
Ja będę żniwiarza używał tylko jak będziemy grali w free play, ponieważ laguje mi.
Wiesz, że znalazłem na dachu tego kościoła boomboxa? Ja tak idę sobie, patrzę w górę i tam nagle boombox.
Aha. Aha.
Na samym czubku.
Ogółem to zapraszam też na Discorda, bo tam dużo, dużo ogłoszeń i większość w sumie ogłoszeń będzie na przykład kiedy filmy będą lub dlaczego ich nie ma, ale wszystko tam jest opisane, więc zapraszam na Discorda.
No.
No. Na przykład dzięki losowaniu, który się odbyło na Discordzie, teraz nagrywam tą grę. Co, już cię ten?
Nie. No tak. Ja, ja, ja szukałem miejsca, gdzie się ustawić, nie?
O, widzę cię, siema.
I się szukałem miejsca, gdzie ustawić się. I ten. I nagle wyście zespełniliście. No nie, nie, zwaliłem, zwaliłem.
Jeszcze jak?
Mm, no.
O, widzę cię.
Nie. Okej. No dlaczego? Jak? Jak on wiedział? Skąd? No wiem, że to bot, ale skąd on mnie widział? Jak ja się schowałem za kąta. Za ścianę.
O, już cię wsysnął. A chciałem, a chciałem wsysnąć cię.
Widzę. Walony Paulu.
Paolo DiCaprio. Gdzie Ghost?
Czekaj, on się, on się nie nazywał Paulo. Leonardo.
Loma. Wiem, ale po prostu tak nie wiem dlaczego powiedziałem.
Okej. Ej, Kuba, gilotyn. <laughs>
<laughs> To jest gilotyna nawet.
Wiem, ale gilotyna. To jest to, no, do ludzi.
Gilotyna jest do...
Lu <laughs> do głowy.
No tak, a to, to nie jest gilotyna.
Wiem, ale to jest trzymaczka do ludzi. Co w gilotynie też jest. Co się tak na to gapisz?
A to jest bomba!
O, lobby boom.
Czy ty mi schładzasz y, radar dlatego?
Nie, ja, ja, ja mam takie leki, ke, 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 telekinezę ja mam. Widzisz? To się ruszyło. <laughs> To też.
Widzisz, to się ruszy.
<laughs> Widzisz? To też. <laughs> I to. I to też. Czaj to. No nie to!
Kon... Kurde.
<laughs> Czemu to tak lata?
Dwa duchy. Dwa duchy.
Ja.
Nie.
Mm. To nie fair. Ja to chciałem popchnąć, oż ty. Masz ławką. Ale cię teraz telepie.
Jeszcze jak?
Jeszcze jak?
<laughs> To głupio wygląda z mojej perspektywy. Ty, tak, ty się teleportujesz, nie? Jakbyś grał na pomidorze, nie? Nie, nie pal mnie. O co ci chodzi?
A to przez telekinezę czy jak, bo...
No. To co we mnie?
A to nie ja!
No kurde, odbiło się od ciebie. Gdzie ty? O tu. Jezu, ale cię teleportuję. <laughs> Ja tak mam w gameplaycie.
Ja mam... Ja mam na najniższych ustawieniach, nie?
Ja? Ja mam na tych podstawowych.
Bo na przykład w Dying, ja w Dying Lightie tak nie mam, nie?
Dinglut. Trzeba by było nagrać Dingluta, nie?
Znaczy, nie.
Kiedyś jeszcze.
Znaczy, to się nagra, nie? Ale... Ja mam jak na razie jeszcze na action film, nie?
Wiem. O, gilotyna. Czy to? Gilotyna. Gilotyna.
Oj, oj.
<laughs> Jak to go poskacze!
To jesteś ty?
Nie?
Czy to jest... Czekaj, co? Ja nie wiem, że to ty!
Bo to nie ja?
To jesteś ty.
Nie?
Dzień dobry. <laughs> Eee.
A to ty!
Tak wiem. Ała. Spalił mnie! Gościu, ty go atakuj, a nie uciekaj. Świecznik! Świecznik dajesz! George Lucas!
Dobra.
George Świecznik!
Ożywiony.
George Śmie... Świecznik! George'a powaliło! George Świetnik! <laughs> George Śmietnik! Ej, George chyba nie chce żyć. Tak samo jak Bit Bitracite. Bi Bitrace. Bitrace nie chce też żyć.
O Jezu, jak ja...
Bitrace zginie. Co?
A, no.
Mówiłem. Ale...
To dzięki mnie.
Ale tu... Ale tu... O kurde.
No.
Dziwnie jest.
Do you understand? Zamrażacz! Dobra, to by było na tyle z tego odcinka. Dwie rundki. Jak w dwie...
I ryba.
<laughs> I chyba. Ale to by było na tyle. Zapraszam na Discorda.
Rybę.
Link...
<laughs>
Link macie w opisie. Do zobaczenia. Cześć.
Ryba.